Cześć, dzisiaj chciałem się podzielić z Wami pewnym problemem, który występuje w mojej, mojej replice Glocka siedemnaście od Army. Nie wiem, czy to, czy, czy to jest to problem wszystkich replik tego producenta. Możecie mi dać znać w komentarzach, czy też macie z tym problem. Ale już mówię, o co chodzi. Podczas oddawania strzału tak jakby nie cała energia gazu jest zużywana na cofnięcie zamka. Zamek cofa się gdzieś do tego miejsca, przez co nie pobiera przy powrocie kolejnej kulki i tak naprawdę no, to strzelanie dalsze już jest no, uniemożliwione, tak, bo po prostu strzela na pusto bez pobierania kulki. Tak samo kiedy mamy pusty magazynek, kiedy dajemy pusty strzał, też zamek nie dochodzi do tego położenia, w którym by się mógł zablokować. Można to naprawić, żeby to działało wszystko jak należy. Także zapraszam do mojego poradnika. Na początku musimy rozebrać replikę, co standardowo. No i musimy dobrać się tutaj do tego, tego tłoczka. Także bierzemy się do roboty. No, na szczęście te glocki mają prostą budowę i wystarczy tak naprawdę odkręcić tę jedną śrubkę. Ja tu u siebie mam takie jeszcze podklejone takimi kawałkami takiej folii. Właśnie podkleiłem to po to, bo tutaj mi ten insert cały się ruszał i to jest taki sposób na usztywnienie całego tego elementu. To wygląda. Dodatkowo pro tip, przyklejcie sobie tę sprężynkę z jednej strony na kropelkę czy super glue, to unikniecie czegoś takiego, że ona wam wystrzeli po prostu po zdjęciu, bo to jest bardzo częste, że otwieracie, wyjmujecie ten element, a sprężynka sobie leci w siną dal. To, co ja uważam, że to że jest powodem tego, że ten gaz ucieka i nie przekazuje tej energii dalej, jest to, że średnica tutaj tej uszczelki gumowej dookoła jest mniejsza niż średnica tutaj tego otworu. Tu po prostu jest luz między tą uszczelką a tutaj ściankami. I przez to część gazu po prostu jest marnowana, ucieka sobie po prostu do tyłu i no po prostu nie przekazuje tego, tej, tej energii dalej na, na suw tego zamka. To jest właśnie ta uszczelka gumowa, o której mówiłem. No i jak się przyjrzymy, to ona tutaj ma wchodzić w ten sposób w ten, w ten cylinder. No i spójrzcie, ile tu jest luzu. Ale tak, tutaj jest naprawdę no, około milimetra, ona siedzi bardzo luźno i moim zdaniem to jest powód, dla którego ten gaz ucieka sobie po prostu w powietrze i jest tak naprawdę marnowany. Jak temu zapobiec? Musimy zdjąć ten pierścień. On jest założony na takim plastiku.
O. Zależy nam na tym, żeby w jakiś sposób zwiększyć średnicę tego uszczelnienia. No i aby to zrobić, użyjemy niezawodnej, idealnej do wszystkiego szarej taśmy. <laughs> Tutaj musimy nakleić pasek z tej taśmy i po prostu no, grubość tego, tej, tej taśmy tutaj pozwoli nam zwiększyć delikatnie średnicę tego uszczelnienia. No i bardziej doszczelnić, doszczelnić ten y, tłoczek w cylindrze. Musimy uciąć kawałek taśmy, no ale trzeba też to robić z wyczuciem i no, uważać, żeby nie, nie nakleić za dużo tej taśmy. No i teraz musimy go tutaj wpasować w ten rowek i, i zawinąć. Jak już mamy to założone, zawinięto tą taśmę, to zakładamy naszą gumkę na miejsce. No i ona już jest troszeczkę rozepchnięta i teraz wchodzi dosyć ciasno. Tu przykręcamy z powrotem. I teraz jak widzimy, ten cylinder porusza się znacznie ciężej, stawia większy opór, to znaczy, że lepiej uszczelnia ten cylinder. No oczywiście można go tu trochę posmarować. Ja używam do tego takiej oliwki do roweru, smaruję wszystkie elementy pistoletu tak naprawdę tym. Zabieramy się za składanie. No i pora na test. Zamek odbija jak powinien, tak jak być powinno. Wszystko działa jak należy. No i o to chodziło. Dodatkowo bardzo możliwe, że taka modyfikacja podniesie nam ilość F P S w replice. Nie chronowałem jej przed zmianą i po, także ciężko mi powiedzieć, ale mam takie wrażenie, jakby naprawdę, jakby działała naprawdę z większą siłą. Tak samo przy strzelaniu kulkami też, też sprawia takie wrażenie, jakby te kulki leciały dalej i naprawdę miały większą energię. Wielkie dzięki za uwagę. Jeśli Ci się podobało, to śledź mój kanał, daj łapkę w górę, daj suba, bo już niedługo kolejne odcinki z cyklu A S G.